Dzień dobry, raczki. Zobaczmy, co dla Was na nowy tydzień grudnia. Co się szykuje dla osób spod znaku raka. Czego się tutaj spodziewać? A przełożymy sobie jeszcze. <clears throat> Pierwsza karta dziewięć denarów w samym centrum, w samym sercu tego czytania. Dziewięć denarów ogólnie mówi o poczuciu bezpieczeństwa wynikającego z tego, że możemy polegać sami na sobie. Tak, że my sobie sami jesteśmy w stanie dać to bezpieczeństwo. Myślę, że to może być kluczowe, ponieważ najprawdopodobniej sprawy związkowe mogą wcale nie, nie układać się zbyt pomyślnie w tym tygodniu. Mogą być jakieś kłótnie i nieporozumienia. Natomiast e, co jeszcze? Roztropność, rozwaga, tak? Uwaga, żeby za bardzo nie, nie rozrzucać pieniędzy w tym tygodniu. Ale też warto jednak siebie potraktować, rozpieścić troszkę, tak? Zaraz zobaczymy, co będzie dalej i odwołamy się do tej karty. Co mam w podstawie? Królową denarów, kartę koziorożca, może być również byk, panna. Natomiast szefowa, jak najbardziej, matka, takie sprawy tutaj mogą, mogą wychodzić na pierwszy plan, ale ja bym się raczej ustosunkowała do tej dziewiątki denarów. To są pieniądze, kochani. Sprawy pieniężne, sprawy pracy wychodzą tutaj na pierwszy plan. Poczucie bezpieczeństwa, które dajemy sobie i które możemy my dać innym, nieodwrotnie. To jest takie pierwszorzędne w tym tygodniu. Co odchodzi od raczków? Pięć mieczy. No tak jak ta karta tutaj e, mówi, to jest jakaś strata, tak? Bolesna strata, bolesna przegrana. Czy to wy przegraliście, czy ktoś naokoło was? Nie wiem, ale wiem, że to są takie niefajne e, uczucia, emocje, które są zupełnie zbędne nam w życiu. To jest po prostu bolesne. Co ma w głowie rak? dziesięć denarów. Wam tutaj chodzą te pieniądze po głowie. E, wam tutaj chodzi poczucie bezpieczeństwa najprawdopodobniej, które gdzieś tam opieracie na tych pieniądzach. To jest właśnie dla was kluczowe. Zdecydowanie, e, tak jak tutaj jest napisane, dobrobyt, tak? Natomiast tutaj, tak jak powiedziałam, sprawy rodziny mogą być bardzo ważne dla was w tym tygodniu. Co pomaga, co przeszkadza tutaj jeszcze?
Król mieczy. Co może pomóc? Na pewno logiczne, rozsądne podejście do życia. Na pewno, jeżeli są jakieś naprawdę tutaj poważne problemy, to prawnik. Ktoś, kto ma oficjalną pozycję, kto może nam prawnie doradzić. Mm, czyli zdecydowanie takie osoby mające, że tak powiem, adekwatne umiejętności, żeby nam poradzić rozsądnie. Natomiast kto może się znajdować w tej karcie? Kogo ta karta może pokazywać? Wodników, bliźniąt, wagę szczególnie. Mężczyzn dorosłym, dorosłych, Boże, dojrzałych w waszym otoczeniu. Co jeszcze? Co może pomóc? Tak jak tutaj jest napisane, kierowanie się intuicją. Tak? Bo wam jakoś w głowie te pieniądze, pieniądze, sukces, poczucie bezpieczeństwa. Tutaj intuicja jest bardzo ważna w tym tygodniu i ja bym nie chciała jej pominąć. Natomiast jeżeli może zaszkodzić, yy, chociaż myślę, że nie, ale może tak być. Właśnie jakaś osoba spod tych znaków powietrza, szczególnie wodnik. Co nadchodzi do raczków? <clears throat> Kapłan. Karta byka, czyli byki w waszym otoczeniu. Ale to jest też karta, która mówi o tym, że, że mamy nad sobą mm, taką siłę, która daje nam, albo inaczej taką energię, która daje nam siłę, żeby adaptować się do warunków, w których się znaleźliśmy. Natomiast jest tutaj też kwestia wiary. Nie myślę wiary tak jak w Boga, ale wiary, że jestem w dobrym momencie życia, wiary, że wszystko ułoży się pomyślnie. Tak, to jest ważne. To pytamy o to. Tutaj też może się pokazywać jakaś osoba, która, mm, że tak powiem, jest gdzieś nad wami. To może być ktoś, kto wam doradzi, szczególnie taki nauczyciel duchowy, tak? Bo tutaj kwestia, że tak powiem, duchowości wchodzi w grę. Wy, wasze nastawienie. Hmm, wy jesteście nastawieni na zwycięstwo. Mam wrażenie, że tak, że w jakiejś sprawie jesteście nastawieni na to, żeby wygrać i koniec. Szczególnie to ma związek z pieniędzmi, z rodziną, z tym, co materialne, z pracą. Bo tu jest jakaś porażka, której wy, mam wrażenie, nie potraficie zaakceptować i nastawiacie się na wygraną. A co tu mamy z otoczenia? No, z otoczenia praca, kochani, bo mamy tutaj rycerza monet, który mówi o budowaniu konstrukcji. Tak, bo jeżeli my chcemy wyjechać na tą górę, to najpierw musimy sobie zbudować pojazd i nie da się tutaj iść na skróty, więc trzeba być rozważnym. Więc tutaj czeka naprawdę dużo ciężkiej pracy, gdzie trzeba zakasać rękawy i po prostu pracować bardzo długo i wytrwale, zanim w ogóle my wyruszymy w tę drogę na szczyt, tak? Hmm, to, to nie przyjdzie od razu ta wygrana. Natomiast jeżeli tutaj pokazują się sytuacje z otoczenia, to ma to związek z pracą, z ludźmi, z pracy. Mm. No, ktoś spod znaku panny. Może być również, tak jak powiedziałam już i tutaj, koziorożec i byk.
Nadzieje bądź obawy. Koło fortuny. Chyba macie nadzieję, że los się odmieni na waszą korzyść, ponieważ my na to koło fortuny wpływu nie mamy, tak? Ten los się kręci, <laughs> że tak powiem, swoim torem. I, i my raz jesteśmy na górze, raz na dole i tak to po prostu jest. I wy liczycie na jakąś odmianę w jakiejś kwestii. Tak to czuję. Jaki jest rezultat? Ho, nie będzie tak łatwo, tak jak powiedziałam już tutaj. Mamy dziesięć buław, które mówią o opresji, o tym, że czujemy się przyblokowani, o tym, że może się pojawić poczucie, że jednak wzięliśmy na siebie za dużo, że może to jednak nie dla nas, tak? Że ten sukces nie przychodzi jednak, że, że jednak trzeba się o niego jakoś inaczej starać, albo że ta droga jest dużo trudniejsza niż sobie wyobraziliśmy. Wtedy warto się odwołać do tej osoby w waszym otoczeniu, która wam nieco doradzi, ale która też wam da wsparcie duchowe, żeby tak łatwo nie rezygnować, tak? Co mamy w tle? Księżniczka mieczy. Pojawia się chyba u każdego znaku wodnego. Trzymanie pod kontrolą spraw, ale też sprawy papierologiczne, administracja, urzędowe, tak? Które trzeba załatwić. Tutaj też może trzeba się czegoś dowiedzieć, doinformować się w jakiejś kwestii. Uwaga na to, co podpisujecie w tym tygodniu. Co nam stoi tutaj? Królowa Ziemi i Król Denarów. Kochani, może być tak, jak powiedziałam, bo Król Denarów, przepraszam, mieczy, którego mamy tutaj. Sprawy związane z pracą, z pieniędzmi, z rodziną. Tutaj mam wrażenie, że prawnie trzeba coś rozstrzygnąć. Tak jak powiedziałam, może być też żo- żona, mąż na tej płaszczyźnie. Właściwie nie wiem, czy to <laughs> powiedziałam, chyba jeszcze nie, ale na tej płaszczyźnie mm, może być też konflikt. Dobrze, w takim razie zobaczmy, co stoi obok tego króla mieczy. Ha, wypadł nam przed chwilą ten król kielichów. Nie wiem, czy to Państwo widzieli, on się pojawił. Rozum versus serce i w ogóle versus to, co przyziemne, to, co materialne. Mogą być rozterki w tej kwestii i problem w znalezieniu złotego środka. Hmm, natomiast tak, yy, macie duże ambicje, tak czuję. I trochę trzeba z tym przystopować. Bo to was do niczego nie doprowadzi, szczególnie w tej sekwencji, która się tutaj pokazuje. Natomiast bardzo rozsądnie, logicznie i z sercem, z taką dojrzałością emocjonalną podejść do sprawy, w której się znaleźliście. To bym radziła.
Kapłan i pięć mieczy, które są i tutaj, to jest osoba, która wam chce pomóc zaadaptować się do tych warunków, ale to może być właśnie od niej też cios, tak? Ktoś, kto wam był przyjazny, może wam zadać ten cios, natomiast możecie też taką osobę utracić jak najbardziej. Ale ja bym raczej kierowała się tym, że tutaj wokół jest osoba, która chce wam pomóc, ale może być, cała sytuacja może polegać na tym, żeby odpuścić, żeby nauczyć się odpuszczać i zrozumieć e, większą wartość, poz-, mm, jakby to powiedzieć, większą wartość tego, co pozorne mm, i zwyczajne dla was, tak? Pozornie zwyczajne, ponieważ to jest sytuacja, która ma was nauczyć e, patrzenia sercem bardzo dojrzale i rozsądnie na to, co się dzieje. Nie poddawanie się tej presji posiadania, zwycięstwa za wszelką cenę. Kochani, no, mamy tutaj e, siedem mieczy obok tego rycerza. To może oznaczać, że ktoś z otoczenia, szczególnie z pracy, tak, może was oszukać, albo tu mogą być jakieś oszustwa materialne. Ale to też jest chęć pójś-, pójścia na skróty i myślę, że to <laughs> nie tędy droga w tym tygodniu. No i pojawiło nam się te dziewięć monet na te dziesięć yy, buław. Albo macie presję, żeby sobie stworzyć poczucie bezpieczeństwa na siłę po prostu, już nie patrząc na to, co się dzieje naokoło was. Albo czujecie, że wam to poczucie bezpieczeństwa zostało odebrane i ono, o nie bardzo walczycie. Tak? Bo tu mamy tą dziewiątkę monet, to wszystko opiera się na tym. Mam wrażenie, że ten tydzień chcę wam pokazać, żeby spojrzeć na sytuację rozsądnie, logicznie i bardzo empatycznie, a nie przez pryzmat strachu, chęci wygranej i poczucia bezpieczeństwa za wszelką cenę, tak? Tak, kochani, dziesięć denarów, Królowa Kielichów, to jesteście wy. Wy chcecie. Wy chcecie mieć, że tak powiem, dobrobyt, tak? Wy chcecie, żeby ta sytuacja była taka stabilna, żeby i w rodzinie się dobrze ułożyło i żeby były pieniądze. Mam wrażenie, że macie mocne parcie właśnie, na, szczególnie na te finanse. Natomiast tutaj trzeba się do czegoś zaadaptować. Tu trzeba inaczej trochę spojrzeć na sytuację, w której jesteście, żebyście nie czuli się tak, że presja i po prostu trzeba działać. Także mam nadzieję, że Wam to coś, coś konstruktywnego powie, to czytanie. Pozdrawiam Was serdecznie.